Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmiku i to jest filmik inspirowany moją ukochaną gazetą ALLURE, którą ostatnio znowu mogę czytać, a to wszystko dzięki jednej z moich stałych widzek. Niestety nie pamiętam, kochana, <laughs> jaki masz nick, która napisała pod jednym z moich filmików już parę miesięcy temu, że odkąd gazeta ALLURE jest dostępna na tablety, to można ją przeczytać online albo sprowadzić sobie P D F w internecie. Wystarczy po prostu wpisać bieżący numer, a najlepiej jakiś taki przeszły numer, na przykład dwa tysiące dwa do tyłu sięgający i bez problemu możemy go wyszukać w internecie i potwierdzam, dokładnie tak jest. Na dole w opisie filmiku dam, w opisie filmiku dam Wam link do, do miejsca, gdzie ja czytam gazetę ALLURE i nawet w tej chwili jest dostępny bieżący numer i to na bardzo <laughs> na, na dobre zmieniło moje życie. Z całego serca Ci, kochana, dziękuję. I w sierpniowym numerze gazety ALLURE był bardzo ciekawy artykuł, który nazywał się Pile It On. Miał tytuł Pile It On, czyli w wolnym tłumaczeniu mniej więcej nie żałuj sobie, nałóż dużo produktów naraz. I stąd właśnie taki, a nie inny tytuł filmiki, filmiku. I tak jak w pytaniu tytułowym, można oczywiście nałożyć bardzo wiele różnych produktów pielęgnacyjnych naraz, tylko pytanie, czy to ma sens. Okazuje się, że w myśl nowoczesnej dermatologii jak najbardziej ma to sens. W dodatku nie jest czymś nowym tak naprawdę, dlatego że Azjatki, Japonki, Koreanki robią tak od dekad już z ogromnym powodzeniem i ich takie wieczorne szczególnie sesje pielęgnacyjne i program pielęgnacyjny nierzadko zabiera im czterdzieści minut czasu, ze względu na to, że, na to, że właśnie tyle różnych produktów nakładają. Jest to natomiast, natomiast dosyć taki nowy pomysł dla nas Europejek czy dla Amerykanek i w gazecie właśnie do niego się odnieśli najbardziej prominentni dermatolodzy w Stanach Zjednoczonych i tłumaczyli jakieś takie prawidła tego, jak należy to robić. Czemu w ogóle, skąd taki pomysł, żeby nakładać więcej niż jeden produkt naraz, albo nie wiem, aż do siedmiu produktów, tak jak tam proponują? Wynika to z tego, jak tłumaczą dermatolodzy, że bardzo rzadko możemy natrafić na produkt, który jest tak dobrze sformułowany, że spełnia wszystkie potrzeby naszej skóry naraz. Z chlubnymi wyjątkami, bo na przykład dla cery trądzikowej Effaclar Duo Plus, i nie, nie jest to reklama z mojej strony, po prostu jest to stwierdzenie faktu, jest genialnie sformułowanym produktem, który prawie że w tej nowej odsłonie, prawie że spełnia wszystkie możliwe potrzeby skóry trądzikowej, czy takiej, która kiedyś była potrądzikowa, a teraz jest jakby potrądzikowa. Tak, kiedyś była trądzikowa, teraz jest potrądzikowa. Natomiast najczęściej, tak jak w życiu, gdzie nasz partner nie, nie spełnia wszystkich naszych potrzeb i dlatego jeszcze mamy przyjaciół i mamy rodzinę i, i, i mamy ludzi z pracy, tak, i, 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 i różne inne osoby, którymi się otaczamy, które wszystkie razem spełniają nasze wszystkie potrzeby, to nie inaczej jest w dermatologii, że możemy mieć bardzo dobry krem na noc, natomiast on może i bardzo często nie spełnia wszystkich potrzeb naszej skóry i dlatego dobrze jest nakładać parę różnych preparatów pielęgnacyjnych, jak się okazuje, nawet do siedmiu. Ja bym była <laughs> bliżej stosowania takich do czterech, do pięciu, raczej niż do siedmiu.
Po to właśnie, by spełnić wszystkie potrzeby naszej skóry. Jeśli będziemy umiejętnie nakładać produkty pielęgnacyjne o różnym działaniu na naszą skórę, takim, które jest, które jest potrzebne naszej skórze, to możemy osiągnąć na zasadzie synergii, po prostu ich skojarzonego działania, silniejsze, bardziej widoczne i przede wszystkim szybsze efekty ich działania na naszą skórę, niż gdybyśmy je stosowali pojedynczo i na przykład naprzemiennie, jednej nocy taki preparat, innej nocy taki preparat. Ale jak ze wszystkim, no są bardzo istotne tutaj reguły gry, tak? Czyli możemy to zrobić źle, albo <laughs> możemy to zrobić dobrze. Ja jestem tutaj po to, żeby Wam opowiedzieć na podstawie tego, co przeczytałam, tego, co przetestowałam na samej sobie, jak zrobić to najlepiej, tak by jak najbardziej z tego skorzystać i tak by nie podrażnić strasznie naszej twarzy, bo możemy w ten wielowarstwowo nieprawidłowo pielęgnując naszą skórę naprawdę zasiać niemałe spustoszenie na nas-, naszej cerze. Możemy ją niesamowicie podrażnić, odrzeć z bariery hydrolipidowej, no i w efekcie po prostu nasza skóra będzie się miała znacznie gorzej niż miała się wyjściowo, a nie znacznie lepiej. Jak się okazuje, są mniej więcej trzy zasady takiej warstwowej pielęgnacji skóry, które należy uwzględnić. Pierwsza z nich to jest taka, że musimy dobrać preparaty o odpowiedniej sile działania, czyli najlepiej nadają się do tego preparaty, które są, mają udowodnioną klinicznie skuteczność, czyli najczęściej dermokosmetyki albo takie kosmetyki, które możemy z półproduktów sami sobie zrobić w domu, nabyte w takich sklepach jak, nie wiem, Naturalnie, Zrób sobie krem, z BiochemiiUrody, gdzie mamy dokładny przepis wykonania kosmetyku i zawierają składniki aktywne, podobnie jak dermokosmetyki, które choć najczęściej działają na poziomie naskórka i w bardzo nikłym stopniu przenikają do skóry właściwej i są, są bezpieczne również do stosowania w domu, to, to mimo wszystko mają taki no, istotny wpływ na funkcjonowanie i wygląd naszej skóry. Natomiast one muszą być właśnie o takim lekkim działaniu bądź średnim działaniu, dlatego że myślę, że jak każdy wie, kto tak jak moi, kiedykolwiek nałożył właśnie, nie wiem, tonik z kwasami z dziesięcioprocentowym kwasem glikolowym, a po pół godzinie potem nałożył na przykład silny retinoid, jakiś taki krem na przykład, albo olejek z jednoprocentową zawartością retinolu. No nie jest to najlepszy duet tak naprawdę ze względu na podrażnienie, jakie może spowodować. W związku z tym najlepsze do takiej wielowarstwowej pielęgnacji są właśnie takie produkty o średnim działaniu albo lekkim działaniu, które nakładamy po kolei i ich właśnie takie wspólne skojarzone działanie daje fantastyczne efekty, natomiast nie będzie powodować podrażnienia. I świetnie też sprawdzają się właśnie taka, w takiej wielowarstwowej pielęgnacji taka kombinacja produktów, które z jednej strony są łagodzące, z drugiej strony lekko złuszczające, z innej strony przeciwzapalne, inny produkt jest antybakteryjny, ale nie taki obsuszający. W związku z tym mo, mo, taka kombinacja produktów może spełnić wszystkie potrzeby naszej skóry, na przykład trądzikowej, natomiast nie podrażni nas, nie obsuszy nas i jeszcze mimo, że na przykład działamy właśnie keralitycznie, Czyli złuszczająco na przykład, zapobiegając z, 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 z zaskórnikom, a wszystkie zmiany trądzikowe biorą się pierwotnie z zaskórników, to niekoniecznie musimy cierpieć z powodu właśnie obsuszenia naskórka, dlatego że możemy na przykład potem zastosować jakiś taki głęboko nawilżający olejek czy bardziej treściwy krem. Czyli to jest pierwsza zasada, musimy dobrać odpowiednie preparaty i tylko wówczas, jeśli mamy dobrane odpowiednie preparaty o takiej zazwyczaj średniej sile działania, albo właśnie jeden silny działający, a pozostałe jakieś takie łagodząco, nawilżające, przeciwzapalne, to tylko wówczas możemy jakby, no ta akcja może mieć powodzenie. Po drugie, bardzo często musimy mimo wszystko, mimo że to jest realistyczne i do wykonania nałożenie całkiem wielu preparatów naraz, szczególnie w ciągu dnia, to dobrze jest odczekać po prostu między aplikacją jednego a drugiego produktu jakieś pięć dziesięć minut. Jak to jeden z dermatologów ujął, najlepiej po prostu taką w ciągu dnia, na przykład przed, przed nałożeniem makijażu, tego typu pielęgnację robić po prostu w trakcie wykonywania wszelkich innych jakichś takich zajęć, które wykonujemy rano. Czyli na przykład wstajemy rano, myjemy twarz na przykład albo przecieramy jakimś hydrolatem, pryskamy wodą termalną, tak żeby złagodzić jakiekolwiek podrażnienia i nakładamy na przykład serum z przeciwutleniaczami. Po czym idziemy po prostu się ubrać. Jak już się ubierzemy, to nakładamy krem nawilżający. Potem idziemy sobie zrobić kawę i na koniec na przykład nakradamy, nakładamy, nakradamy, to dosyć freudowskie, nakładamy jakiś krem z filtrem. I wówczas, mimo że nałożyłyśmy być może za cztery dosyć i treściwe produkty, to nie, na, nasza twarz jakby nie, nie jest jakaś taka oblepiona i, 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 i nie musimy się martwić o to, że makijaż po prostu spłynie z naszej twarzy i wszystkie te produkty się będą morować pod palcami, bo dałyśmy im na przestrzeni pół godziny całkiem sporo czasu na to, żeby się tak no, po trochę wchło-, po trochu wchłonęły, a po trochu trochę wyparowały. I dla mnie to jest najlepszy sposób na właśnie taką wielowarstwową pielęgnację rano, gdzie ja rano jestem raczej taką purystką i uważam, że, że, że w nocy powinniśmy tak naprawdę pielęgnować naszą skórę i jakoś ją tam, nie wiem, rehabilitować albo działać bardzo mocno. Natomiast w ciągu dnia tak naprawdę to, co nam, to co jest najważniejsze, to ją po prostu nawilżać i chronić po prostu przed czynnikami zewnętrznymi, w tym właśnie przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym, stąd filtr, i przed wolnymi rodnikami, tak? I stąd mamy właśnie różne sera czy kremy z przeciwutleniaczami. W nocy natomiast te, te, te odstępy nie są tak naprawdę konieczne. Tutaj niektórzy, niektórzy eksperci się, się gdzieś nie ma konsensusu pomiędzy, czasami pomiędzy ekspertami i, i o, o, o tym, czy można na przykład łączyć kwasy w ciągu jednej sesji pielęgnacyjnej, kwasy hydroksylowe z retinoidami. Spiera się na przykład Paula, Paula Begoun ze strony Paula's Choice z bardzo prominentną amerykańską dermatolożką, pewnie ku niewiedzy tak naprawdę tej drugiej, czyli Leslie Baumann, która kategorycznie uważa, że, że nie należy w tym samym czasie stosować kwasów hydroksylowych i na przykład witaminy C, ani na przykład retinoidów, bo wzajemnie się, się neutralizują. To tutaj zdania są podzielone i ja jestem po przeczytaniu artykułu, który gdzieś tam jak będzie osobno o tym filmik, ale mogę też podać na dole, jestem skłonna zgadzać się z, z, z Paulą.
Bo w tej kwestii uważam, że, że można bez problemu właśnie nakładać kwasy, kwasy różne hydroksylowe, a potem na nie nakładać retinoidy i wszystkie te substancje mają szansę zadziałać na naszej cerze. I w nocy, kiedy się spieszymy i chcemy pójść spać i nie mamy bardzo często czterdziestu minut, tak, no raczej idziemy w kierunku snu niż w kierunku czegoś innego, jak już nakładamy swoje kremy i paćkamy się różnymi naszymi serami, to ja akurat osobiście nie, nie robię żadnych odstępów, tylko po prostu wszystkie kosmetyki mniej więcej w odstępie pięciu minut nakładam jeden po drugim, ale również z tego względu, że nocą się nie maluję, tak, w związku z tym nie za bardzo mi przeszkadza, jeśli jakiś taki film z olejku pozostaje na mojej twarzy, albo no właściwie tylko to tak naprawdę, tak, jeśli moja twarz ciepło nieestetycznie wygląda, to w nocy mi to specjalnie nie robi. W końcu trzecia zasada właśnie takiej warstwowej pielęgnacji dotyczy tego, w jakiej kolejności nakładamy jakie formuły produktów. Czyli tu nie tyle chodzi o substancje aktywne, w jakiej kolejności nakładamy substancje aktywne, co o to, w jaki, o jakiej formule mamy produkty, z jakimi pro-, produktami mamy do czynienia, o jakiej formule. I zasada jest taka, jak przy ubieraniu się na cebulkę, czyli zaczynamy od, jeśli ubieramy się na cebulkę, to najpierw nakładamy podkoszulkę, potem koszulkę, potem nakładam na to bluzkę, potem co, do, co najwyżej sweter, tak? Nie odwrotnie, <laughs> dlatego że to po prostu nie ma sensu. I w pielęgnacji jest podobnie, czyli najbardziej wodniste, najbardziej takie z domieszką na przykład alkoholu, czyli takie, które po części wyparowują z naszej twarzy i pozostawiając po sobie tylko właśnie składniki aktywne, te, które nie posiadają właśnie jakiejś takiej gęstej, kremowej formuły, to te nakładamy w pierwszej kolejności. Natomiast kończymy jakimś takim właśnie najbardziej gęstym, gęstym produktem albo wręcz takim, który, który ma konsystencję olejku, który po pierwsze powoduje, że pozostałe produkty pielęgnacyjne, które nałożyłyśmy pod spodem, mają szansę lepiej zadziałać, no i nie wyparują, tak w mniejszym stopniu wyparują po prostu fizjologicznie niż wówczas, jeśli nie, nie zakończymy naszej rutyny pielęgnacyjnej właśnie za pomocą olejku. A po drugie właśnie mają właśnie tą najbardziej taką mm, tłustą konsystencję i jak się okazuje, olejek bez żadnego problemu przeniknie poprzez krem, który nałożymy pod nim i, i zadziała na, w, w naszej skórze. Natomiast nie odwrotnie, czyli jeśli krem nałożymy na olejek, no to generalnie nie skorzystamy z właściwości kremu. Dobrze, tyle teorii. A jak to wygląda w praktyce? Myślę, że taki jakiś taki uniwersalny schemat wielowarstwowej pielęgnacji mogę Wam teraz przedstawić, natomiast na samo zakończenie filmiku przytoczę Wam parę takich przykładowych, zainspirowanych też tą gazetą i swoją własną pielęgnację, parę przykładowych takich pełnych programów pielęgnacyjnych, właśnie opartych na, na, na różnych produktach o takiej średniej czy lekkiej sile działania. Teraz pokrótce powiem, jak to wygląda, czyli na początek dobrze jest po prostu prosto po umyciu twarzy nałożyć jakiś taki hydrolat albo jakiś tonik, taki specjalnie sformułowany zgodnie z potrzebami naszej skóry, czyli przeciwtrądzikowy, antybakteryjny dla cery trądzikowej, bardziej nawilżający, kojący, czy, czy taki zmniejszający rumień dla, dla cer naczynkowych czy suchych, tak?
Następnie możemy nałożyć jakiś tonik z kwasami, również w zależności od potrzeb to będzie różny tonik z różnym kwasem, jakimś hydroksylowym. Na to możemy nałożyć właśnie jakiś taki krem pielęgnacyjny, albo jakieś takie serum z przeciwutleniaczami w zależności od potrzeby, albo jakiś taki na przykład preparat sensu stricte przeciwtrądzikowy, tak? Albo przeciwzmarszczkowy. Na to możemy nałożyć na przykład jakiś kojący krem w przypadku wszystkich, albo jakiś taki, który jest dla cery naczynkowej, walczy z rumieniem, albo możemy nałożyć taki, który walczy z nadmierną wrażliwością cery dla osób wrażliwych, a jeszcze na koniec na to u każdej osób, niezależnie od potrzeb skóry, możemy nałożyć jakąś formę olejku, czyli na przykład silnie nawilżający dla cery suchej, taki o działaniu kojącym i zawierającym dużo kwasu linolowego dla osób ze skórą trądzikową, żeby tą potrzebę skóry zaspokoić. Albo na przykład dla osób z hiperwrażliwą cerę to może być taki olejek, który zawiera dużo retinolu w aktywnej formie, w dużym stężeniu, który przeniknie przez te wszystkie kremy i sera, które przedtem nałożyłyśmy i mimo wszystko zadziała w naszej skórze, a pozwoli nam to stosować ten bardzo skuteczny składnik bez nadmiernego podrażniania naszej skóry. No i jak mówiłam, ten olejek też zapobiegnie takiemu wyparowywaniu różnych składników aktywnych z pozostałych, z pozostałych, um, z pozostałych tych warstw, które nałożyłyśmy przedtem. A teraz na, na samo zakończenie chciałam Wam podać parę takich jakichś takich sprawdzonych pomysłów na to właśnie, jak wielowarstwowo pielęgnować swoją skórę, w zależności od tego, jakie są jej potrzeby. Jeśli mamy skórę bardzo wrażliwą, to najlepszym pomysłem jest zacząć od jakiegoś takiego toniku bądź hydrolatu nawilżająco łagodzącego. I parę, które są godne polecenia, to jest na przykład taki kupny, to jest, to jest taki tonik łagodzący z Miksy, który tak dla, dla Waszej informacji powiem, ma dokładnie ten sam skład, co, co, co płyn micelarny z L'Oreal, ten Ideal Soft, bardzo lubiany, i dokładnie taki sam skład, jak jego brat z tego samego koncernu Garnier, taki trzy w jednym płyn micelarny, który ja stosuję właśnie z, dla cery wrażliwej, tylko ma jeszcze dodatek właśnie mm, ekstraktu z, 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 z kwiatów róży i płatków róży, który jest bardzo właśnie taki łagodzący i zawiera jeszcze prowitaminę B pięć, pantenol, bardzo taką łagodzącą. Czyli to jest jeden dobry produkt godny polecenia. Łagodzący tonik ma również firma Avene. Ja natomiast, jak wiecie, bardzo upodobałam sobie w tym roku kalendarzowym takie toniki na bazie hydrolatu z, z BiochemiiUrody i dwa, które chyba i ja, i Biochemia Urody najbardziej może polecić właśnie dla osób ze skórą bardzo wrażliwą, to jest taki z kocanki i możemy sobie do niego, tak jak ja, dołożyć jeszcze taki kompleks na naczynka i na, na, na bardzo wrażliwą, wrażliwą cerę i tak jak ja tutaj zrobiłam, czyli mam dwa w jednym, tonik właśnie na bazie kocanki bardzo łagodzącej, antyseptycznej, ale również właśnie z tymi dodatkami, które działają bardzo kojąco na wrażliwą cerę, w tym naczynkową. Albo na przykład taki z róży damaskena, który również ma bardzo silnie kojące i właściwości takie gojące i takie no dające ukojenie.
Na to możemy następnie nałożyć serum z przeciwutleniaczami. Najlepiej, żeby była to jakaś forma, między innymi zawiera jakąś formę aktywnej witaminy C, ze względu na to, że ona uszczelnia naczynia krwionośne, działa bardzo łagodząco i rozświetlająco właśnie na, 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 na cerę wrażliwą, w tym na przykład na cerę naczynkową. I dwa bardzo godne polecenia produkty to jest silniejsze w działaniu, takie serum z BiochemiiUrody, Flavo C, która zawiera aż piętnaście procent aktywnej witaminy C i witaminę E, która jest również silnym przeciwutleniaczem i która w synergii z witaminą C działa o wiele lepiej niż którakolwiek z tych witamin osobno nakładanych bezpośrednio właśnie na skórę. Czyli to jest jeden produkt zupełnie godny polecenia. Natomiast jak macie naprawdę bardzo wrażliwą cerę, to również polecam witaminę C, ale wówczas w postaci właśnie takiej na przykład Redermic C z La Roche Posay, który zawiera pięć procent kwasu askorbinowego. I to już jest procent, który klinicznie, ten, takie stężenie, które klinicznie wykazano, ma działanie kojące na naszą skórę i rozjaśniające, natomiast jest tutaj w formie kremowej, bezalkoholowej i tym samym po prostu łagodnie działa na naszą skórę i nadaje się na, nawet dla osób, które w innym wypadku nie mogłyby stosować właśnie witaminy C, takiej aktywnej, lewoskrętnej, kwasowej jej wersji, ze względu na, na za silne podrażnienie, jakie może powodować. Następnie możemy nałożyć jakiś taki typowy kojący krem właśnie dla cery bardzo wrażliwej. I to może być na przykład Cicalfate, Kikalfat, Cicalfat, chyba Cicalfat, albo mm, Cicaplast, tak? Czy Kikabio, czy Cicabio. Właściwie wszystkie linie dermokosmetyczne, te takie, które są obecne w polskich aptekach, mają jakąś taką wersję silnie kojącego kremu. Natomiast ja ze swojej strony mogę polecić kremy, które zostały stworzone dla cery naczynkowej, natomiast bardzo dobrze sprawdzą się na każdej bardzo wrażliwej skórze. I to jest jeden właśnie Antirouguerrs Fort, albo na przykład taki z Avene, albo Rosaliac A R Intense, przeciw właśnie taki zmniejszający rumień i kojący bardzo wrażliwą skórę z La Roche Posay. A następnie możemy zakończyć naszą pielęgnację za pomocą właśnie, właśnie jakiegoś na przykład olejku, który ma na przykład, zawiera w swoim składzie retinol najlepiej, dlatego że on wzmacnia długotrwale używany cerę wrażliwą, w tym również naczyniową, natomiast na pewno jej nie podrażni, dlatego że zastosowany na kojący krem wniknie poprzez krem do naszego naskórka, natomiast nie, nie będzie tak bardzo podrażniał, jak wówczas, kiedybyśmy go nałożyły bezpośrednio na skórę. I jeden, który mogę zdecydowanie polecić, to mój ukochany z, z BiochemiiUrody. To jest serum RENEW i to jest produkt, który zawiera najwięcej retinolu ze wszystkich produktów BiochemiiUrody, bo aż jeden procent. I nawet dla osób o hiperwrażliwej cerze on przy dłuższym stosowaniu pogrubia tą taką mm, żywą, podstawną warstwę naskórka, natomiast pocienia tą taką chwilowo, no potem również pogrubia, ale chwilowo na, na, na początku używane po, pocienia tą taką zewnętrzną warstwę naskórka, a potem A potem skóra się po prostu robi bardziej odporna również na podrażnienia. W związku z tym to jest świetny produkt dla, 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 dla wszystkich osób z cerą naczynkową, szczególnie nakładany na jakiś kojący krem i świetny również dla osób właśnie z cerą Z cerą wrażliwą jakiegokolwiek rodzaju i ma silne działanie przeciwzmarszczkowe. Czyli to by były cery naczynkowe i, i, i wrażliwe, albo wrażliwe i właściwie i naczynkowe w tym. Natomiast jeśli mamy cerę suchą, to polecałam troszeczkę inny rodzaj pielęgnacji, a mianowicie zaczęłam od tak samo właśnie jakiegoś hydrolatu, takiego najlepiej bardzo właśnie kojącego z dodatkiem na przykład z BiochemiiUrody, który ma dodatek takiego jakiegoś kompleksu nawilżającego z liposomami, z łagodzącym niacynamidem czy prowitaminą B pięć, jest taki dostępny, albo jakikolwiek inny silnie nawilżający tonik. Następnie nałożyłam jakiś tonik i osobiście polecam taki, który zawiera glukonolakton albo kwas laktobionowy, ponieważ one należą do nowej generacji bardzo takich delikatnie, lekko złuszczających kwasów, a bardzo często formuły są jeszcze dodatkowo bardzo nawilżające, tak jak ta. Ta akurat zawiera, to jest tonik z kwasem P H sześć procent z BiochemiiUrody, który zawiera sześć procent glukonolaktonu, czyli takiego mm, właśnie polihydroksylowego kwasu, który działa lekko złuszczająco, silnie nawilżająco, uszczelnia barierę naskórkową, dzięki czemu wilgoć tak łatwo nie, nie, nie ulatuje z naszej twarzy, tak? I w tym sensie dba o jej nawilżenie, zawiera również nawilżający mocznik i mleczan sodu. W związku z tym to jest rewelacyjny tonik dla osób z cerą suchą i też nie podrażnia. Następnie znowu nałożyłam jakąś formę przeciwutleniaczy, czyli niech to będzie jakiś serum z przeciwutleniaczami, tak jak na przykład to z BiochemiiUrody, albo niech to będzie, jeśli mamy bardzo wrażliwą, bardzo suchą cerę, to polecam raczej taki właśnie znowu, taki na przykład z La Roche Posay, który ma wersję taką kremową, w związku z tym jest lepiej tolerowany przez, przez skórę suchą. A na koniec oczywiście znowu skończyłam jakimś olejkiem o bardzo silnie mm, przeciwzmarszczkowym działaniu, tak? Ze względu na to, że, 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 że cera sucha, przez to właśnie, że sama wytwarza mniej łoju, to czasami szybciej na niej widać zmarszczki, ona mm, generalnie przydaje się coś, co właśnie rozświetli ją, lepiej wygląda, jeśli jest oczywiście dobrze nawilżona, jak każda cera, ale ta w szczególności mniej tak ziemisto wówczas wygląda. No i jak każda potrzebuje właśnie jakiegoś takiego wzmocnienia i działania przeciwzmarszczkowego, ale właśnie dla cery suchej polecałam właśnie albo jakiś taki retinol w kremie nałożony na jakiś taki krem czy, czy, czy serum z przeciwutleniaczami, czyli na przykład Redermic R, to jest akurat C, ale tak, tak samo wygląda Redermic R z La Roche Posay, który ma taką kremową formułę, nie obsusza, a zawiera retinol i to mm, również mm, taką wersję powiązaną z kwasem linolowym, który też właśnie silnie nawilża skórę i, i, i naprawia barierę naskórkową. Albo polecam właśnie, a na koniec polecam właśnie skończyć swoją pielęgnację za pomocą jakiegoś silnie nawilżającego olejku. I to może być jakikolwiek sobie wybierzecie, to może być olej arganowy, który świetnie się sprawdza u osób, które mają cerę suchą, to może być olejek marula, który w tej chwili bardzo chwali moja koleżanka Nisia z Nowego Jorku, albo to może być na przykład takie, takie jakieś takie właśnie silne serum na bazie olejku. Dzięki temu właśnie obudzimy się rano z, z bardzo nawilżaną cerą, rozpromienioną, a, a w międzyczasie działamy jeszcze silnie przeciwzmarszczkowo i łagodząco.
To jest taki produkt z Lulu i Boo, który bardzo polecam. I niesamowicie wydajna formuła, bardzo przyjemna i taki ma dosyć ziołowy zapach, jak większość tych naturalnych, silnie działających olejków, ale do zdzierżenia jeszcze. W końcu, jeśli macie cerę trądzikową, to możecie nałożyć na przykład taki zestaw produktów. Dobrze zacząć jest od jakiegoś takiego toniku, który zawiera mm, jakąś taką formę, który odkaża niejako skórę, działa antybakteryjnie, ale jednocześnie bardzo łagodnie i najlepiej, żeby to był taki produkt bez bezalkoholowy. I dwa, które są ciekawe na rynku, to jest taki z dwuprocentowym kwasem migdałowym z Pharmaceris. To jest bardzo niskie stężenie tak naprawdę kwasu migdałowego. Zazwyczaj takie, akty, takie stężenie kwasu migdałowego w produktach na rynku to sięga tak od pięciu procent wzwyż, natomiast tu mamy tylko dwa procent. Natomiast on faktycznie może być dobrym takim przejściowym produktem, który pozwoli nam do, do końca oczyścić twarz i działa tak antybakteryjnie, a przy tym właśnie nie podrażnia, zawiera taką nawilżającą też glicerynę. Następnie polecam zastosować jakiś tonik z kwasem salicylowym, który odblokowuje pory, a w postaci takiego toniku działa o wiele silniej niż, e, niż na przykład jakiekolwiek produkty takie kremowe czy olejki zawierające to samo stężenie tego kwasu. I nie ma lepszego kwasu do odblokowywania porów, a zablokowane pory to jest podstawą, jest, są u podstawy każdej formy trądziku. W związku z tym najbardziej mogę polecić taki produkt z BiochemiiUrody, który zawiera dwuprocentowy kwas salicylowy. Nie obsusza, choć zawiera alkohol, bo zawiera takie składniki równoważące, to takie możliwe obsuszające działanie alkoholu. Natomiast możecie kupić też droższą formę takiego produktu, zdaje się, że bezalkoholową z Paula's Choice. Natomiast jeśli kierujemy się recenzjami na przykład na Beautypedii Paula's Choice, to raczej zrezygnowałam z toników e, Clinique, które zawierają wprawdzie kwas salicylowy, ale zawierają również dużo alkoholu i mogą być takie nieprzyjemnie obsuszające. Za wyjątkiem tej jedynki, która zawiera wprawdzie tylko pół procent kwasu salicylowego, ale za to taką dosyć nawilżającą formułę. Następnie możemy nałożyć jakąś formę naszego preparatu przeciwtrądzikowego. Nie ma lepszego właściwie w tej chwili na rynku z punktu widzenia składu od Effaclar Duo Plus. Taka jest prawda po prostu. Natomiast mogę Wam zaproponować również taką niedorobioną formę Effaclaru, którą ja mam obecnie i którą testuję z powodzeniem. I to jest produkt, który się u mnie całkiem nieźle sprawdza. Dlatego, że, że zawiera te dwa główne składniki aktywne, takie jak, jak właśnie Effaclar Duo Plus czy Effaclar K, a mianowicie kwas salicylowy i kwas lipohydroksylowy, który toruje drogę, ponieważ jest bardziej lipofilny, kwasowi salicylowemu, który wnika dogłębnie do porów i tam je oczyszcza, i to w tym samym stężeniu. Natomiast nie zawiera już niestety tych składników takich przeciwprzebarwieniowych, które zawiera Effaclar Duo Plus, nie zawiera kwasu linolowego, który zawiera Effaclar Duo Plus, a kwas linolowy, jego niedobór jest odpowiedzialny między innymi właśnie za zmiany trądzikowe u osób, które mają do nich skłonność. No i nie zawiera również właśnie cynku P C A, który ma takie bardzo łagodzące działanie i seboregulujące. Natomiast te dwa najważniejsze składniki zawiera. Zawiera również odrobinę alkoholu, która nawet mojej bardzo naczynkowej cery nie podrażnia jednak.
I po prostu robi, robi w gruncie rzeczy to samo, co, co właśnie Effaclar Duo Plus, tylko jest jako, jakby taką jego uboższą wersją. Czyli to jest kolejny produkt, jaki możemy nałożyć, jeśli mamy cerę właśnie trądzikową, albo Effaclar K, świetny produkt, który właśnie zawiera również formę retinolu, żeby tym bardziej gdzieś tam właśnie, jeśli, jeśli walczycie akurat z takim uporczywym, zaskórnikowym trądzikiem, to tamten preparat był jeszcze bardziej wskazany niż Effaclar Duo Plus. A na koniec możecie, nawet mając cerę bardzo tłustą, nawet trądzikową, dać odrobinę olejku tamanu, który ma bardzo kojące dzieło, jest takim cudotwórcą dla skóry tłustej i trądzikowej, ponieważ mm, zawiera bardzo dużo kwasu linolowego, uzupełnia jego niedobór, ma takie działanie gojące, antyseptyczne, przeciwzapalne, świetny produkt, a przy okazji właśnie jak go nałożymy na nasz produkt przeciwtrądzikowy, to zapobiegnie właśnie wyparowywaniu składników aktywnych w nim zawartych i dodatkowo jeszcze właśnie nawilża skórę, w związku z tym nie walczymy z nadmiernym przesuszeniem, czyli to jest świetny pomysł na zakończenie właśnie programu pielęgnacyjnego dla osób, które mają cerę trądzikową. No i tak, to są takie dwa przykładowe na przykład programy pielęgnacyjne, w zależności od tego, z jakim problemem skórnym walczycie, co chcecie osiągnąć na swojej skórze. Ja niedługo zrobię taki filmik, w którym zaktualizuję Wam mm, swoją pielęgnację nocną i dzienną. Ja mam cerę naczynkową i trądzikową, czyli no niezła, nie, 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 jest to trochę dziwna cera i trochę trudna do ogarnięcia. Natomiast w tym momencie to jest wszystko ode mnie. Jestem ciekawa, czy Wy wielowarstwowo pielęgnujecie swoją skórę, w jaki sposób to robicie, czy jesteście zadowoleni z tego. Jeśli macie jakieś takie kombinacje produktów, które świetnie Wam służą, to bardzo proszę o to, żeby napisać na dole komentarz, powiedzieć, jaki macie typ skóry i właśnie jakich produktów, w jakiej kolejności używacie i z jakiego powodu i czy to Wam służy. No i tak, mam nadzieję jak zwykle, że ten filmik okazał się dla Was przydatny, że okazał się ciekawy, że może czegoś się dowiedzieliście i możecie to jakoś, nie wiem, wpleść we własną pielęgnację. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.